Dzisiaj w Twardym Resecie mam dla Was nowość na polskim rynku. Telefon, którego producentem jest zresztą polska firma MyPhone. Oto młotek. Hammer ma dość specyficzną obudowę, która u niektórych może wzbudzać respekt. Jest ona troszeczkę wzmocniona. Zresztą młotek spełnia normę IP67, czyli jest prawie wszystko odporne. Zwróćcie uwagę, że z tyłu producent znalazł miejsce na kamerę. Zaledwie VGA o rozdzielczości 0,3 miliona piksela, a więc jest słabo. U góry latarka. Dobra rzecz, może przydać się po zmroku. Spróbujemy ją włączyć. Udało się. Z przodu znajdziemy w sumie dość ładny, kolorowy wyświetlacz, który nie jest dotykowy. Jego przekątna to zaledwie 2 cale, a rozdzielczość niestety nie powala na kolano, bo to 144 na 176 pikseli. Na multimedia w jego wnętrzu znajdziecie zaledwie 32 MB, a RAMu ma tylko 64 MB. Na szczęście pamięć oczywiście możecie rozszerzyć dzięki karcie microSD, a obsługuje je tylko do pojemności 16 GB. A skoro mamy do czynienia z młotkiem, to potraktujemy go młotkiem. Norma IP67 zakłada, że ten telefon jest kurzo, pyło i wodoodporny, a nie odporny na wstrząsy, ale jego obudowa aż się prosi, żeby ją sprawdzić. No to spadaj, mały. Żeby w kamerze wszystko ładnie wyglądało, musiałem go zrzucić kilka razy. I działa, bez żadnego problemu. Dzwoni telefon. Halo, tak słucham? O, cześć. No właśnie, testuję telefon. Słuchaj, wszystko odporny, jestem akurat pod prysznicem, ale z tym telefonem to mnie nie straszy, ponieważ on spełnia normę IP67, a więc może być zanurzony pod wodą do 1 metra przez maksymalnie 30 minut. Co u Ciebie? Wszystko dobrze? Jest to trochę dziwnie się rozmawia przez telefon pod prysznicem. Zdecydowanie dziwnie. Jak widzieliście, Hammer przeszedł wszystkie moje tortury w jednym kawałku, a więc jeżeli szukacie telefonu na narty albo na lato na plażę, polecam Wam MyPhone'a Hammer, zwłaszcza że w jednej z sieci dyskontowych kosztuje niecałe 200 zł.